A oto My Summer Car. O, tu nie mamy. Dobra. To jest Games, a tu chyba jest permanentna śmierć aut. Jerzy Games. Begging. Jest to wersja. Jest to wersja z 2018. Co tu mamy?
Tak, to mam używać sprawę. A szukasz?
Co? Dobra. Dobra, lecimy. Co tu się pozmieniało? Bo to jest wersja stara, 2018. Bierzemy sobie paróweczki. Oczywiście nie jesteśmy na Mortalu. Fajnie. Bierzemy sobie paróweczki. Takie sobie. Wiecie pewnie dlaczego? To tak. Szybkie pokazanie, co w tej wersji jest, a czego nie ma. Na pewno nie ma wuji. Na pewno nie ma wujka. Jest babcia i ona może do nas dzwonić. Jest ten mechanik, wszystko tak, wszystko jest. Nie ma wujka. Nie ma gościa od farmy. Nie ma czegoś takiego jak to, że opony trzeba jechać. Że po opony trzeba jechać. Nie ma czegoś takiego. Opony są, o jak widzicie. O, to mamy kluczyki, proszę bardzo. Nie ma czegoś takiego jak po prostu, że nie ma tych. Dopiero w wersji 2018 się to pojawiło. Więc postarajmy się. Jeżeli się dziwicie, czemu usunąłem filmy z najnowszej wersji My Summera, to powiedziałem, a co gdybym zrobił nową serię polegającą na przechodzeniu, znaczy nie da się tej gry przejść w My Summer Car 2018, jeszcze się nie dało przejść, niestety, ale co by się stało, gdyby?
Gdybym po prostu pokazał wam starą wersję. A, są tu pasy. To już jest, tu jest gasoline. Dobra, moglibyśmy już jechać. Czekajcie, czekaj to. Zapnę se pasy, tutaj proszę. O, i można wychylać się normalnie przez okno. Mamy połowę paliwa. Tejmo normalnie jest. Tu wszyscy normalnie są. Łódka jest. Wszystko tak naprawdę jest. Ale no właśnie, nie ma wuji. Nie ma wujka. Ani... Jest komputer. Jest traktor i tak dalej. Klasyka gatunku. Jest gifu. Ło. Ło. Ło, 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 ło. Ej, ej, ej. Ej. O cholera, co tu się dzieje? Dobra, uratowałem sytuację. Policja. Zdarza się rzadko tutaj. A, jak był deszcz, to nie ma czegoś takiego na pewno jak wycieracki. Wyciesracki. Nie ma czegoś takiego i to mnie nawet się podoba. Mamy 3000. To jest odpowiednia liczba na ten. Mamy Hayosiko. Także naprawdę bardzo good. Chciałbym po prostu sprawdzić tą wersję, czy opłaca się i tak dalej.
Raczej tak, opłaca się. Oczywiście tu jest jeszcze więcej błędów niż było. Klaksonu nie ma. W najnowszych wersjach nie ma tutaj zegarku. Pojawia się w 2018 roku, ale dopiero później. Nie ma właśnie zegarku. Normalnie tu wszystko idzie. Gościu.
Painu helvettiin.
Oczywiście fakas. Elo.
Painu vittuun, saatana. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllinen. Painu helvettiin.
Oczywiście klasyk pokazywania faka.
Haista vittu.
Nie wiem, jak wy macie, ale oryginalnie M to jest właśnie palusek.
Sä oot kyllä yks kyrvän syyllinen.
Jak za fajnie. Wow, tam był ten pociąg. Wow, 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 wow. Tak wiem, nie pojadę torami, bo się trochę boję o swoje życie, ale za to pojadę może tędy. What the hell? Co tu się dzieje? Nie ma czegoś takiego jak marnowanie, że tak powiem. Nie ma czegoś takiego w tej grze, że jedzenie może się zepsuć. Nie ma czegoś takiego. Więc no. Mam zapięte pasy, więc ostrzegam. Wow. Wow. To jest niebezpieczna droga, więc ja się boję o swoje życie. What the... Jedziemy powyżej 40 na godzinę.
Na, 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 na. Tu jest babcia Graca, więc... Ej, bo ja wiem, gdzie jest gruz. Ja wiem, gdzie jest gruz. Babci nie ma. Chyba. Chyba. Czekajcie, czy nie ma babci? No nie powinno jej być. Wiem. No tak, no bo jak to możliwe? O.
Keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan 15.
Idealnie.
heinäkuuta E-Type, DJ Momo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma
Tu powinien być złom, a dokładnie no to złom, ale już.
Mulla olisi tässä Alivieskan oma poika haastateltavana, eli tässä menee.
Mogliśmy sobie radio wziąć. Nie ma tutaj baterii, nie ma tutaj świec, znaczy nie zapłonowych, co ja mówię. No nie ma tu wielu rzeczy.
Niin siis mikä bändi
Nie ma tu naprawdę wiele rzeczy, nie ma,
tällä kertaa?
które powinny być.
Asti. Ja se on semmoinen juttu, kato, kun esiintyjä syntyy, se esiintyy lapsesta asti. Ja
Wiecie co? Dojechanet. Dojechanet. A więc jak dojechanet, no to dobrze. Bo trochę niemało się srałem, ale ok.
Painu helvettiin.
Cześć.
Gościu, o co ci chodzi? Sebix. Sebix, o co ci chodzi? Ja tylko tutaj proszę o... Jestem normalnym, prawowitym człowiekiem. Tak jakby. Opie, o co ci chodzi? Ja tylko, kurde, robię swoje. Jeszcze zatankujemy w Hayosiko. Może do pełna, nie wiem. Dobrze, że zaciągnąłem ręczny, to raczej nic mi nie powinien wielkiego zrobić. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na. Co się dzieje, Sebix? Dobra, zjem se coś. No i się napiję. I se coś napiję. Co się dzieje?
Hei, onks tää nyt se Peräjärven kova jätkä olevina täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää romunsa kanssa tänne riehumaan?
No ei jaksa katsoa sun naamaa. Haista
Ei vittu, me en vittu jo.
Painu vittuun, saatana.
Siis mitä vittua oikeesti, hei? Tuu vittu tänne näyttää tuo saatana sormees vittu, jos sulla on jotain vittu asiaa, saatana muu.
Dobra, dobra. Wow, ej, myślałem, że to trochę lepiej wygląda. Dzień dobry, Tejmo.
Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan.
Jest, dużo się dzieje. Opia.
Tak szczerze nic się nie dzieje, ale tak ci mówię. Chyba będzie mi jeden akumulator potrzebny. O kurde, no to żem zrobił niezłe.
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa.
Dwie paczki tak. I wszystko, co tu masz. Piwko nie wiem, czy będzie nam potrzebne. Ha. To tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jedno tak. Piwko nam jest niepotrzebne na razie, walić. Na razie ten. Dobra, mi się wydaje. Czekaj, tu kupi... W co on walnął?
Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Nie, nie, nie. Co on walnął w moje... Nie. Nie wierzę. Nie, co on walnął w moje biedne autko?
Nie mam myszki. Mam coś.
Nie, no po prostu to jest jakaś hańba. Co ty, Sebik, zrobiłeś? Mam nadzieję, że nie walnął w moje auto, bo po prostu ma chłop przewalone. Do widzenia tej. On tam coś robi. Do widzenia. Zaś kolejny gościu, jakiś kurde idzie. On fajny. Nie wiem, czemu piwka nie wziąłem, ale raczej na razie mi nie jest potrzebne. Mam wodę i tak dalej. Własne jedzonko i tak dalej. Więc gaśnickę damy tu. O, bus! Autobus! Autobus se jedzie, no to fajnie. Dobra, bierzemy sobie tak, pakujemy i wyjeżdżamy z tego wariatkowa. A gdzie drugi Sebix? Więc chyba go widziałem, jak się tam rozbił, więc walić go. Bo tak, dwa Sebiksy są tu. W tej wersji już były dwa Sebix.
Dobra. Ja zapinam pasy, bo się trochę boję tego Semiksa. Jak on wjedzie we mnie, to ojej. To się skończy moja przygoda. Dobra, zaraz się widzimy. Dojechane. Parówki mogą być tu. Ponieważ <clears throat> zrobimy sobie na wysepce, pozbieramy rzeczy i co zrobimy taki luźny, luźny dzień, gdzie ten będzie się można dało. A i co najlepsze, a co ten, da się parówki tu grillować i da się zrobić, aby na przykład je podpiec na kuchence. Kuchenka działa w tej wersji. Tak wiem, tu będzie rozwałka, ale no już walić to. W tej grze można zrobić, co ci się żywnie podoba, więc to zrobimy. A, no tak, zapomniałem, że tutaj przecież jest. No. Ile parówek. Wszystkie parówki ze sklepu wziąłem. Te tu rzeczy będą. O, pyk go. Dobra. Więc okej. Tu mamy pasek klinowy. Pyk. Papieroski weźmy. Dobra, to już jest na tyle. Pa, do zobaczenia i elo!